Dla mnie to wideo było ciekawe nie ze względu na to, że on ma rację, bo nie ma, ale bardzo ładnie pokazuje tok rozumowania, który e, sprawia, że ludzie jej nie, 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 nie lubią. I to jest dla mnie, kurwa, coś, coś super ciekawego. Tytuł jest, kurwa, e, kretyński, tak? Maja Staśko to najmniej inteligentny hejter na polskim YouTubie, nie? Ale... E, to, to, to jest to, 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 to jest interesujące spojrzenie. Bo pokazuje, gdzie oni mają dziury w głowie. E, moje początki były sceptyczne, ale potem jak powoli zaczynałem rozumieć pewne kwestie i poznawać inną perspektywę, oraz przede wszystkim nie jesteś czołgiem, a YouTube bardzo chce mnie tam wrzucać jak i do alt-rightu, co zawsze mi przeraża. Zgadzam się. Spysiński trzyma się paru tematów i ciągle wałkuje do wyświetlenia. To najgorszy przykład komentarzy? Tak. Ale mam dla was challenge. Wskażcie moment, w którym on w tym filmie jest niespójny. Nie mówię, że ma, nie mówię, że, że ma rację. Podkreślę to pie, jeszcze piętnaście razy. Nie mówię, że ma rację. Pokażcie moment, w którym on w swoim rozumowaniu jest niespójny. On jest, można powiedzieć, że, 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 że jest głupi i że mówi durne rzeczy, ale nie jest niespójny.
Trochę kłamie i z każdą opowiadam wam o Natanie Marconiu, który według mnie mega pogubił się w internecie. Trochę gada głupot, trochę zmyśla, trochę kłamie i z każdą kolejną wypowiedzią mówi kolejną wersję zdarzeń, która przeczy sama sobie. Na konferencji Fame M M A Natan wspomniał, że chodzi do psychologa i Nastolatek mówi, że się leczy i ma problemy psychiczne.
Maja Staśko dołącza do czatu.
Komentary: hipokryta, oszust, kretyn. Zarabianie na hejcie i czymś kryzysie psychicznym jest strasznie okrutne. Nic was nie nauczyły inne takie historie, święci moralizatorzy internetu. Ej Maja! A pamiętasz, jak kiedyś nagrałaś wspólny odcinek z Queen of the Black, półgodzinny, która przed wywiadem i po wywiadzie chwaliła się, że, że jest pod wpływem pewnych zielonych substancji, a jak o niej ucichło, to, to przestałaś o niej mówić i obronić? To samo dotyczy
Nie do końca rozumiem, dlaczego bycie wpływem zioła jest tutaj, ale okej.
zupełnie nieproporcjonalnych ataków na Fagatę. Komentary zamiast miejsc, gdzie rozlicza się ludzi z realnych krzywd, jak oszustwa finansowe czy promowanie przemocy, o tym jednak zwykle milczą, stały się kopalnią łapania za słówka i często masowego bullyingu. Maja Staśko jest strasznym człowiekiem. Przesadziłem? Myślę, że nie. A to dlatego, że sama wytyka ludziom rzeczy, które sama robi. Zanim po raz kolejny zaczniesz krzyczeć, Maju, odpowiedz mi tylko na jedno pytanie. Gdzie byłaś w momencie, gdy wywoływałem cię do tablicy, w momencie, gdy komentowałem Górala, to co robi, oraz to, jak znęcał się nad zwierzętami? Czy Góral jest zbyt mało medialny? Oczywiście znam odpowiedź, spokojnie, nic nie musisz mówić, nie musisz mówić na wszystkie tematy, nie musisz wiedzieć wszystkiego, więc nie wymagaj tego od innych! Następnie Maja z Twittera przeszła na Instagramową relację, na której kontynuowała swoją tyradę na temat kanału komentary. Samych screenów znaleźć nie mogłem, więc posłużę się screenem od prostracji. Reklamka i zaczynamy! Krótka piłka.
Okay. Sram na twoją reklamę.
Przestańcie, bo Natanek ma depresję i sobie coś zrobi. To jest przykład wiadomości z kilku minut. Mnie to nie rusza, to temat nie dotyczy mojej osoby, ale wyobraźcie sobie osobę, która nie jest odporna na to i dostaje dziennie setki takich wiadomości. A potem, jak coś się dzieje, to te same osoby najgłośniej krzyczą, dlaczego nikt im nie pomógł. Złe zachowania trzeba potępiać, ale nie w taki drażliwy sposób. Dbajcie o siebie, nie bójcie się iść do lekarza, zaufajcie mi, że dobry lekarz bardzo wam pomoże. Super, że o tym piszesz, at Natan Marcoń.
Zanim przejdę do samej Mai Staśko, komentarze w stylu przestańcie, bo on sobie coś jeszcze zrobi. Serio? A jeśli ktoś faktycznie by sobie coś zrobił, to taki komentarz bardzo szybko zostałby usunięty, żeby na wszelki wypadek nie mieć przypału, prawda? Pomyślcie trochę czasem. Ja nie mówię, że ciągle, ale troszeczkę czasem. Co do wypowiedzi Natana, nawet jeśli ktoś będzie bagatelizował problem, z którym się mierzycie, to wy nie bagatelizujcie tego problemu przez to, że ktoś wam coś powiedział. Korzystanie z usług specjalistów jest mądrym posunięciem, ponieważ te osoby właśnie od tego są. No i co do Mai Staśko, ona ciągle mówi to samo. Włącz mój którykolwiek z filmów i ona na samym początku udostępni czyjąś relację z podpiskiem super, że o tym mówisz. Następnie udostępni kolejną relację z dopiskiem wspieram cię całym sobą. Później przejdzie do ogólnego skomentowania hejterów i kanałów komentary, a na samym końcu wyróżni sobie dwie, trzy osoby, żeby jeszcze bardziej po nich pojechać.
Mój humor nie jest zmienny sto razy w ciągu dnia i nie zmieniam decyzji i planów dwadzieścia razy dziennie. Ja serio bałem się leczenia, tak samo jak pewnie wy się boicie. Wiele lat się męczyłem z nadzieją, że samo przejdzie. Były chwile, gdzie po prostu maskował się ten stan, lądował i uderzał z podwójną mocą.
Dobra, zatrzymajmy się tutaj, bo jakby ja myślę, że też e, myślę, że chcę się zatrzymać tutaj w kilku miejscach, zamiast, wiecie, robić pauza, pauza, pauza i komentować, bo chciałbym, chciałbym wam zwrócić uwagę na trendy, które w tym filmie występują. Po, po, po pierwsze, ci ludzie zajebiście żyją w tym takim, kurwa, niesamowicie toksycznym e, um, cyklu dopierdalania się do pewnej grupki osób, która obchodzi tylko chorych na bycie permanentnie online ludzi, nie? E, I argumenty są zawsze te same. Ktoś jest hipokrytą, ktoś jest obłudny albo kurwa e, e, robi to samo, na co, na co narzeka i koniec, nie? I to jest kurwa, jedziemy, jedziemy w kółko. I tak da się każdego przejechać. Każdy jest hipokrytą, jeżeli odpowiednio się postarasz. E, natomiast ja jako osoba postronna, jak patrzę na to, co on, co on tutaj przytacza, to ja nie wiem, co w tym story miałoby być kurwa takiego złego, nie? On tutaj mówi, o, idę za prostracją, nie? Wszystkie te rzeczy, wszystko to, co on przeczytał, tak. To, ten koleś mówi dobre rzeczy, nie wiem, czemu się do tego przypierdalamy. Zaraz się dowiemy. Dowiemy się dlatego, że e, bo, bo ten koleś jest hipokrytą i jest niespójny, nie? I to, to, jest, to jest takie kurwa w koło Macieju. Ale jeżeli chodzi o jego rozumowanie co do Staśko, to widać, że Maja robi dokładnie te rzeczy, które po prostu uderzają w najwrażliwsze punkty tych, tych, tych kurwa wszystkich kanałów komentarzy. Po pierwsze, stara się zawsze stawiać po, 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 po e, stronie słabszych ludzi <clears throat> albo tych, których postrzega jako słabszych, w związku z czym zawsze jest de facto w opozycji do, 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 do tych <laughs> wszystkich komentujących kanałów, bo <clears throat> one się, bo, bo, bo te kanały żyją kurwa z tego, że, że, że promują dopierdolki do innych ludzi, więc Maja no, no, by default swoim charakterem, swoim zachowaniem, wszystkim co robi, ona po prostu musi być w opozycji do tych kanałów, nie? To nawet nie jest kwestia tego, czy ona ma ochotę być w, w opozycji do nich. Ona po prostu nie ma wyboru. E, a po drugie, i to uważam, że też jest molto bene, e, jak spojrzycie na to, na jakim poziomie, kurwa, ci ludzie się komunikują, na jakim poziomie e, oni e, funkcjonują, to ich głównym zarzutem do Mai Staśko jest to, że ej, laska, ty nie żyjesz tak bardzo permanentnie online jak my, a my, którzy żyjemy, którzy jesteśmy po prostu terminalnie online, wiemy, że osoba X Y Z jest chujowa. I pomyślcie sobie, jak bardzo trzeba być odklejonym, żeby to było wasze oczekiwanie w stosunku do ludzi, którzy widzą kogoś słabego i chcą go bronić. W sensie a, problem oczywiście z relacją tych wszystkich kanałów komentary ze Staśko jest taki, że niestety Maja parę razy weszła w ten temat za słabo znając osobę, której próbuje bronić i bardziej obserwując jakby punkt w czasie zachowań tej osoby, a nie całość jej dokonań i, i wyłożyła się przez to na twarz w, w oczach kanałów komentary, ale jednocześnie e, Maja jest ich, jest, jest ich defaultowym wrogiem, ponieważ jest osobą, która sprzeciwia się bullyingowi. I dla mnie to jest coś, co, co, co jest fantastycznie oglądać z boku, ponieważ poziom samoświadomości ludzi, którzy kurwa tak bardzo są spłakani o jej zachowanie, jest bliski zeru. Ja gwarantuję wam, że nie jesteście w stanie wytłumaczyć osobom z tych kanałów, dlaczego Maja zawsze będzie przeciwko nim. I jest kilka jej tutaj uwag co do tych kanałów komentarzy, które brzmią dziwnie i jeżeli jakby siedzicie i słuchacie tego, co mówi Spysiński, to można powiedzieć, On chyba poniekąd ma rację, niestety, ale on ma, wiecie, rację przez piętnaście sekund, nie? A nie w kontekście całej jej działalności. Bo kontekst całej, całej działalności Staśko jest taki, że ona, tak jak powiedziałem, ona jest de facto antykanałem komentarzy, nie? Nie ze względu na to, że ma jakąś wielką kurwa kosę z nimi konkretnie, tylko dlatego, że jej wartości stoją dokładnie naprzeciwko żerowania na czyichś słabościach.
Może być dobrze, serio, zaufajcie mi, skorzystaj z lekarza. Takimi treściami Natan Marcoń robi sto razy więcej dobrego niż kanały komentarzy obsesyjnie wytykające mu i innym hipokryzję, bo się zmienia, poprawia, przeprasza za błędy, analizuje swoje zachowania i idzie po swojemu przez życie. No skandal naprawdę.
Widzicie? Może następnym razem zrobię to, co robi ciągle Maja Staśko. Nie zapoznam się z tematem i będę zgadywał to, co Maja Staśko napisała i komentował to w humorystyczny sposób. A co do obsesji Maju, to spójrz, ile marudzisz na kanały komentarzy. I to nie w przeciągu jednego miesiąca, nie w przeciągu jednego tygodnia, tylko w przeciągu jednego dnia na swoim Twitterze. Co do wytykania błędów, to jest to nasza robota. My komentujemy dolenie głupot innych, a ty te głupoty pierdolisz. Każdy ma jakąś rolę w
Widzicie? On wręcz sobie tutaj przypisuje, kurwa, e, <coughs> jakąś, nie wiem, funkcję społeczną, nie? To, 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 to jest dla mnie, to jest dla mnie ten moment, w którym ja słucham tego kolesia i mówię, ja chyba nawet w twoim wieku nie miałem, kurwa, tak wypierdolonego w kosmos ego, nie? W sensie, nie dość, że twoje komentarze nie są, kurwa, e, przesadnie bystre, ponieważ powiedzieć hipokryzja na szesnaście sposobów to potrafi każdy głupi, szczególnie, że te sposoby różnią się tylko i wyłącznie intonacją i niczym więcej. <laughs> A po drugie, dlatego, że no, no, no sorry, ale w tym wszystkim, co oni pierdolą, nie ma przesadnie wartości. W sensie, nie oszukujmy się, kanały komentarzy. Także myślę, że można zarzucić to po części kawałkowi mojej, mojej działalności, która zajmuje się właśnie między innymi e, jakby komentowaniem głupot ludzi, są pewną formą portali ploteczkowych, a nie e, e, kurwa oświetl- oświeconym darem od losu, e, który sprawia, że słońce świeci jaśniej i e, e, każdy dzień jest lepszy od poprzedniego.
Dlatego strasznie bawi mnie to, to, to przekonanie, że o, bo ja tu odgrywam jakąś rolę społeczną, a ty, ze względu na to, jaką ty rolę społeczną odgrywasz, to wpierdalasz się pod, pod, pod celownik mojego geniuszu, nie? W zasadzie, jakiego geniuszu?
Internecie. Jeśli natomiast chodzi o przepraszanie, fajnie, że ktoś przyznaje się do błędu. Fajnie również, jeśli potrafi przeprosić, dobrze, że otwarcie mówi o leczeniu. Jednak to wszystko nie sprawia, że po jednym wpisie wszystko znika. Szczególnie jeśli ktoś podczas konferencji, chwilę po konferencji, na wywiadach, a także w innych programach fejmowych zmienia zdanie tyle razy i tak mocno, że ostatecznie nie wiemy, czy przeprasza, czy nie przeprasza, czy nie ma za co przeprosić, czy ma za to przeprosić. I co do terapii, to oglądając ostatni face to face, ja nie wiem, jak to jest z tą terapią, bo Natan w ciągu jednej minuty powiedział jedną wersję zdarzeń, drugą wersję zdarzeń i w ciągu tej samej minuty zaprzeczył, że powiedział tą pierwszą wersję zdarzeń. To jest tak mocno zagmatwane, lećmy dalej.
Nie bójcie się leczyć, zmieniać, przepraszać za złe zachowania i być sobą. To ci, którzy was za to atakują, są problemem, nie wy.
Ci, którzy atakują, są problemem, a nie ci, którzy są atakowani. Tylko że to ty nas nieustannie atakujesz, a nie my inne osoby. To oznacza, że
Nie, całkiem poważnie to chociażby w tym wideo typie widać, że, że, że zajmujesz się do, dosłownie atakowaniem innych ludzi. I wiecie, i to jest, to, to jest bardzo ciekawa rzecz, bo jeżeli zastanawiacie się, dlaczego, e, dlaczego jakby taka popularna jest e, ta kultura e, znajdowania sobie kurwa wroga i kopania go za każdym razem, kiedy przyjdzie okazja, to ci ludzie dokładnie zachęcają do kultywowania tej kultury. To, to jest dokładnie sytuacja, w której e, jeżeli szukacie źródła chujowych zachowań, to, to ono stoi przed wami, nie? Bo odpowiedzią na pytanie, e, dlaczego musimy mieć co chwila kogoś, kto jest w internecie głupi, jest to, że bez <coughs> że, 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 że bez tego stanu ludzie tacy jak Spysiński nie, nie, nie mieliby pracy, nie? Nie oszukujmy się, robota ludzi takich jak on polega na tym, że on gada przez dwadzieścia minut do kamery i, i tym samym przekonuje każdą osobę, która właśnie w oparciu o swój vibe, bo to jest tylko i wyłącznie vibe, e, uważa, że to, co Staśko mówi, jest e, złe. Staśko czy ktokolwiek inny ma rację. Celem kanałów komentarzy jest w dużym stopniu to, że ty przychodzisz do nich po to, żeby one potwierdziły twoje myśli.
Bo ci ludzie nie są dostatecznie bystrzy, ani też nie poruszają dostatecznie ważkich tematów, żeby e, skupić się tylko i wyłącznie na tym, e, na, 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 znaczy inaczej, na produkowaniu jakiegoś ro- rozwojowego kontentu. Ale dzięki nim bez, bez wątpienia możecie się poczuć lepiej. Możecie się poczuć, że ktoś w internecie myśli tak jak wy. A jeżeli wasze myśli są dość płytkie i pozbawione, pozbawione niuansu, nieważne, oni i tak potwierdzą, że te myśli są uzasadnione.
Maja Staśko w końcu przyznała się, że jest tą atakującą osobą. Maju, zaczynasz zjadać własny ogon.
I w ogóle to jest masakra, można zrobić pik kariery na hejtowaniu i opluciu kogoś, a cały internet będzie cię kochał. A gdy nastoletni hejter się wycofuje i przeprasza, opowiada o swoim leczeniu psychiki i trudnym stanie, dostaje bęcki. Ludzie się od niego odwracają, nagle, bo wcześniej tego nie robili, a mogli, bo było czego. Czepiają się każdego słówka wypowiadanego w zajebiście stresującej sytuacji konferencji i nazywają hipokrytą. Kończą się propsy i ściskanie z wielkimi influencerami.
Śmiesznie, że ta wypowiedź to podpis filmu Prostracji, która znana z hejtu raczej nie jest. I oglądałem ten, ten film o Natanie, tam hejtu również nie ma. Ale spokojnie, ja wiem, Maju, ten film trwał ponad dwadzieścia minut, a ty w tym czasie mogłaś napisać trzy posty bez oglądania tego filmu, więc to ważniejsze rzeczy, prawda? Co do samego wpisu, to chciałbym zaznaczyć dwie rzeczy. Pierwsza sprawa jest taka, że tak wygląda życie internetowe, tak wygląda życie w show biznesie, że jak jesteś popularny, że jak jesteś sławny, że jak lecisz do góry, nagle masz znajomych, nagle, nagle, nagle wszyscy proponują ci współpracę, jest fajnie. A jak powinie ci się noga, to nagle tych znajomych
Typie, masz trzysta czterdzieści, masz trzysta czterdzieści tysięcy, kurwa, followersów, nie? Nie jesteś w show biznesie. Nie, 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 nie jesteś w show biznesie, nie? Ja rozumiem, jedna trzecia miliona to dużo, nie? Ale
brakuje. Oraz druga sprawa. Pamiętajcie, moi drodzy, że jest to internet. To, że masz z kimś jakiś tam kontakt, albo jak z kimś nagrałeś film, albo z kimś prowadziłeś live'a, to nie znaczy, że jest on od razu twoim przyjacielem. Takie myślenie jest tak samo naiwne, jak moment, w którym koleżanka z klasy pożyczyła twoją bluzę na przerwie, ponieważ było jej zimno, a ty w tamtym momencie zaczęłaś już się zastanawiać, jaka rasa psa będzie odpowiednia dla waszej dwójki dzieci.
Na konferencjach padają krzywdzące, obrzydliwe słowa, które przechodzą bez echa, ale głupie plątanie się osoby w kryzysie psychicznym, która wycofała się z nienawistnej narracji, to jest widocznie największy problem dla influ.
Maju, choć raz posłuchaj mnie uważnie. Żeńszeń, kozieradka pospolita, różaniec górski, eleuterokok kolczasty. To wszystko to zioła pozytywnie wpływające na koncentrację i pamięć. I minął miesiąc, a ty albo udajesz, albo serio nie pamiętasz, że te wszystkie rzeczy, te wszystkie straszne i okropne rzeczy, które wszystkim teraz wytykasz, to sama brałaś w nich udział. No chyba że smak wakacji to nic takiego.
Czy Natan wypadł bardzo źle i niespójnie na konferencji? Tak, oczywiście. Czy zasługuje na krytykę? Jasne. Jak każda osoba, która popełnia błędy, a on popełnił ich mnóstwo.
Dobra, czyli komentować możemy, ponieważ nie hejtujemy, Ale jednocześnie komentować nie możemy, ponieważ Maja Staśko tak powiedziała. O chuj tu chodzi? Jakieś pomysły?
Dopiero co Kasjusz miał odebrane prawko za ostre przekroczenie prędkości jazdy. Mógł kogoś naprawdę skrzywdzić, a on to obśmiał. Kanały komentarzy o tym milczą. Czy narażanie ludzi na śmierć i normalizowanie tego jest mniej istotne niż głupie plątanie się na konferencji?
Kurde, no i Maja Staśko ma rację. Przecież ona porusza wszystkie tematy, które dzieją się w internecie i komentuje wszystko, co, co należy skomentować. A nie, czekaj! Po ogólnym zjechaniu kanałów komentary i wyszczególnieniu prostracji przyszedł czas na Zebo. I tutaj zaczynają się prawdziwe fikołki. Kilka lat wstecz Zebo nagrał film o Wiktorii Jaroniewskiej,
Widzicie? Dlatego właśnie, dlatego się was właśnie zapytałem, czy uważacie, że on jest w którymkolwiek miejscu niespójny. Bo on na przykład ewidentnie w swoim rozumowaniu widzi swoją pozycję i pozycję Staśko jako tą samą pozycję. On jakby, jak patrzy na, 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 na działalność swoją i Staśko, on widzi to samo. Ona nie komentuje wszystkiego i on nie komentuje wszystkiego. Dlatego jak mu zwrócicie uwagę na to, że być może istnieją ważniejsze tematy niż kurwa to, że na jakiś nastolatek się plącze i gubi i być może pierdoli nawet głupoty, to on uważa, że no ale przecież Maja nie zajęła się inną rzeczą, nie? I koniec. E, dziękuję za suba, Tom Krak. Wydaje mi się, że ci ludzie istnieją tylko dlatego, że od okazji do okazji nie pierdalają po sobie nawzajem. Trudno mi jakikolwiek szacunek dla nich. E, ale wiecie, oni są odpowiednikiem tych wszystkich kurwa plotków, pudelków i innych dla po prostu młodszego pokolenia. Gdzie de facto to jest bardziej spersonalizowany pudelek. Pudelek, którego imię, nazwisko znasz. I który patrzy ci w oczy, jak opowiada ci kolejną plotkarską historię. Więc bardziej twój przyjaciel. Przecież ci ludzie byliby niczym bez kurwa parasocjalnych relacji.
która stawiała pierwsze swoje kroki w internecie. Podobnie jak Zebo, który na tamten moment był nowym twórcą na YouTube. Jako że dwa tysiące siedemnasty rok był rokiem, w którym stwierdzenie jesteś k***iem albo masz k był na porządku dziennym, Wiktoria nagrała film, w którym powiedziała, że takie teksty ją wkurzają, a Zebo to skomentował. Minął pięć lat i Maja Staśko dołącza do czatu.
Wiktoria Jaroniewska opowiedziała, jak materiał Zebo na jej temat doprowadził do tego, że ludzie na ulicy mówili do niej z się ty raku. Miała czternaście lat, zaorać pato youtuberów, serio.
Jak to było z tym atakowaniem? Problemem jest atakujący, a nie osoba atakowana. To, to masz stuprocentową rację. Na takich pato-influencerów jak ty nie ma miejsca w internecie. Kłamiesz, atakujesz i to bez żadnych konsekwencji.
Robienie materiałów o czternastolatkach to jakiś serio wyższy poziom, <clears throat> zwłaszcza gdy wiadomo, jakie to może być konsekwencje w sieci. Dorosły facet wystawiający dziecko na nękanie
Ja będzie, ja tutaj przeskoczymy to, bo trochę szkoda kurwa energii na to. Wiecie, jaki jest clue tego segmentu?
Bo, bo Zebo był od, był od tej Wiktorii rok starszy. I Staśko się pojebało, bo Staśko myślała, że on był dużo od niej starszy, on był od niej rok starszy i Staśko jest e, hi, hi, hipokrytą. Znaczy hipokrytką, nie? Ale ja myślę, że to dalej uderza w taki dość szeroki problem pod tytułem niezależnie od tego, ile lat miał ten typ, nakręcanie hejtu na ludzi w najbardziej wrażliwym punkcie swojego życia, bo musimy, kurwa, o takiej osobie nakręcić wideo. I jest bardzo zjebanym pomysłem, nie? Eee, I ja nie wiem, czy tam coś jest jeszcze, jest jeszcze cokolwiek, co, co, co warto za, zaznaczyć. Nie chcę was, kurwa, tyrać przez całe to wideo, bo trochę szkoda czasu. Eee, ale...
Podłe hieny, wredne małpy. Maja Staśko wydała książkę o hejcie i zastanawiam się, jak można wydać książkę o czymś, o czym się zupełnie nie ma pojęcia. Nie jest to w tym momencie żaden przytyk do Mai Staśko, tylko ona dosłownie po wydaniu książki na swoim Twitterze pytała ludzi, czym jest hejt. Książka Mai Staśko
I tutaj już dowód na to. To, to jest, myślę, że, myślę, że to jest dobry moment, żeby skończyć, nie? Koleś ma trzy I Q, nie? Ale trzeba mu to oddać. Jest spójny. Jest niesamowicie, kurwa, konsekwentny. <coughs> Jakbym zapytał, kurwa, na Twitterze, co, to, co, co dla was znaczy socjalizm, to by znaczyło, że, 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 że ja nie wiem, co to jest socjalizm, czy że chcę być może stworzyć przestrzeń do jakiejś dyskusji, jak myślicie, nie? Dwie nieskończoności o Caroline Dakrowa. Osoby dające pizzę, Adam Pawłowski, Sakumiak, Elej, Ranafe, Cześć, jestem Janek, Krzysztof Karliński oraz Sylwanelka. Dawczynie kawy z ciastkiem, Michał Piotrowski, Karol Kuter, Hypatia, Szabrowny Kucyki, Tea, K D B M trzydzieści dwa, Horsing on Wild, Chrysku, Łukasz Puchalski, Cukrzyś, Dawid Korzeniowski oraz Smoky Dora. Dawczynie kawy, Michał Szadziewski, Kropster, Borsuk Cukrowy, George Soros, Azur Robin, Barnaba, Jasiu dwa, Heinrich, e, Samrion, Adam Spirit Narrative, Klusek, X L S oraz Małgorzata Sajnok. I wreszcie osoby dające herbatę, Arkadiusz Gumiński, Grub Mefisto, Pączek na Boss, F Z K, Herbaciara, Lakardar, Paweł Pawlik, Antyblister, Inżynier Pilny, Empathy Master trzy tysiące, Splend, Wlubel, Hubert Mazur, Dzika Kaczka, Daniel D, Filis, Dworewan, Adrian, Sylwester Uba, Gumi oraz Kobayashi. I pamiętajcie, pamiętajcie, wszystko tutaj klikajcie, like, subscribe, donate.
I widzimy się w poniedziałek. Albo w inny dzień, jeżeli oglądacie to na YouTubie, w ten dzień, w którym będziecie oglądać następne wideo czy coś. Siemka!